No to zakończamy tą wycieczkę po Kawaguchiko z małą niespodzianką.
Hej!
Hej!
Mamy polską rodzinę, ale nie z Polski, ale z Australii, czyli polscy Australijczycy.
Z Australii. Tak.
Jak wam się podoba Japonia?
Super.
Może być.
Może być.
Fantastyczna!
<laughs> No to super. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Wam życzę udanego podróży po Japonii.
Dziękujemy.
I zapraszam.
I dziękujemy za pomoc.
Nie ma problemu, jak zawsze. Krzysiek się zawsze znajdzie i pomoże wszystkim, którzy szukają pomocy, prawda? <laughs>
Do zobaczenia następnym razem.
Tak.
W Australii.
W Australii, jak najbardziej. Za mną znajduje się Kawaguchiko, czyli drugie największe jezioro w tym regionie. Jest ogólnie 5 jezior, tych wokół Fuji. To jest drugie największe, najbardziej znane ze względu na to, że wokół znajduje się najwięcej restauracji, resortów. Do tego ludzie na tym jeziorze wynajmują sobie łódki do pływania. Jeżdżą na łapanie ryb oczywiście. <laughs> Jest wędkarstwo. Do tego jest windsurfing. I taka od razu różnica między Japończykami i nami. O, kamera, złap ostrość. Taka jest właśnie różnica między nami, Polakami i Japończykami jest to, że Japończycy nie pływają w jeziorach. Nie wiem dlaczego, ale po prostu nie lubią się chyba zanurzać w takich wodach. Może boją się, że ich kappa złapie. A ja już wracam w stronę stacji, ponieważ pomogłem rodzinie polskiej, którą spotkałem tutaj właśnie po drodze jadąc pociągiem. Chciałem pomóc im wynająć samochód, ale niestety wszystkie samochody już były wynajęte. Zabrałem ich do jeziorka, co było bardzo fajne, bo znowu miło mi poznać kogoś z Polski, porozmawiać po polsku. I niestety czas już na mnie, mam niecałe 20 minut, aby dojść do stacji i złapać mój autobus powrotny do Shinjuku. Będę znowu jechać jakieś, nie wiem, półtora godziny, ale powiem wam, że w jeden dzień udało mi się zobaczyć naprawdę dużo rzeczy. Wybaczcie, kamera nie łapie ostrość na moją twarz. Chyba mnie dzisiaj nie lubi. Ale było naprawdę fantastycznie. Teraz zachód słońca już się odbył. Dlatego też robi się coraz ciemniej. Ale też moja kamera nie łapie dobrej ostrości, ale za mną jest Fuji. Tam sobie stoi właśnie gdzieś w rogu. Wygląda fenomenalnie. Kurczę, powiem wam, że Kawaguchiko jest świetne. Muszę tutaj przyjechać jeszcze raz. Może nie tak szybko, poczekamy do lata może, ponieważ chciałbym pokazać wam znacznie więcej rzeczy. Niestety w jeden dzień mogę tylko tyle zrobić, ale i tak mimo wszystko było fajnie. Mam nadzieję, że te vlogi wam się podobały i Do zobaczenia podczas kolejnych vlogów, prawda? Bo fajnie, dajcie mi znać, co wam się najbardziej podobało tutaj. Jakie są wasze wrażenia po oglądnięciu tego wszystkiego? Czy podoba wam się japońska w sumie wieś? Czy podobały wam się widoki związane z Fuji? I jeżeli bym tutaj wrócił, to co chcielibyście jeszcze zobaczyć? Tak naprawdę jedna taka ciekawa atrakcja, o której jeszcze chyba nie wspominałem, to tutaj jest park z rollercoasterami, Fuji-Q. Czyli największe rollercoastery. To nie jest coś takiego jak Disneyland, gdzie są atrakcje dla dzieci. To jest coś bardziej już dla dorosłych. Świetna rzecz, muszę tutaj przyjechać z Aską, ale popatrzmy na godzinę. Jest 18:44. Autobus mam o 7:10. Jeszcze mam jakieś, nie wiem, może z 8 minut do stacji, więc jest ok. <laughs> Więc tak jak mówię, taką wycieczkę. Oczywiście dzisiaj nie planowałem spotkać tej przemiłej polskiej rodziny tutaj, ale pamiętajcie, aby zaplanować taką wycieczkę z jak najbardziej, wiecie, dobrze dobranym czasem, bo jesteście na wsi. Jeżeli na przykład ja nie złapię tego autobusu teraz, to mam jeden duży problem. Nie wrócę dzisiaj do Tokio, bo pociągi już mogą najprawdopodobniej nie jeździć, szczególnie że złoty weekend, Golden Week, czyli japońska majówka. Nie złapię kolejnego autobusu, ponieważ na autobus trzeba mieć zarezerwowany bilet. Nie znajdę hotelu wokół, ponieważ już w międzyczasie wchodziłem do innych hoteli sprawdzać, czy mają dostępne pokoje. Nie mają. A te hotele, które mają dostępne pokoje, są naprawdę drogie. Coś, na co mnie na chwilę obecną nie stać, bo mówimy jakieś 3,5 tysiąca złotych za noc, a ja za bardzo nie chcę za tyle płacić, ale zawsze jest budka. Mogę spać w budce, prawda? Albo gdzieś się zwinąć i postarać się nie umrzeć. Oczywiście jest jeszcze kolejna fajna opcja, którą chciałbym kiedyś spróbować. Jest to złapanie stopa. Ale nie wiem, czy mi się uda zrobić to w Japonii. I nie wiem, czy Japończycy w ogóle tak łapią ludzi na stopa. To, co widzicie czasem na internecie, jak łapią stopa i tak dalej, to mi to wygląda troszeczkę czasem na ściemę, bo Japończycy nie są tacy ufni, szczególnie do obcokrajowców. Ale kto wie. Ciekawe, czy idę w ogóle w dobrą stronę. Zobaczmy szybko na mapę, gdzie ja jestem. Idę w złą stronę. Okej, 8 minut. Zawracamy. <laughs> Standardowo. Zgubiłem się, bo za dużo gadam. Tak myślałem, że muszę odbić w prawą stronę, ale nic. Idziemy dalej.
Mam jeszcze czas. Jeżeli dojdę do... Mam 8 minut do stacji, więc dojdę w sam czas, aby pójść do toalety. Ja bym mógł pojechać do tego i złapać autobus, ponieważ nie każdy autobus w Japonii ma w środku toaletę, co nie jest, co jest bardzo mało, co jest mało idealne. Czasem trzeba trzymać siusiu. A tak jak mówię, oryginalnie ten autobus powinien dojechać do Kawaguchiko w przeciągu 1,5 godziny. Niestety dzisiaj, ze względu na to, że jest majówka, były korki, dojazd zajął mi 3 godziny. No ale to nic. Mimo wszystko było to warte tego całego wysiłku. Ale że czekajcie, popatrzymy na mapę, czy dalej jest dobrze. Jest ok. Znowu źle odbiłem. Dobra. Chyba muszę iść w tą stronę. Więc zobaczymy kawałek japońskiej wioski za mną. Come on Google Maps. Czy idę w dobrą stronę? Dobra. Chyba jest ok. Teraz jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Jej, ok, idę w dobrą stronę. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na takich wsiach, to już nie jest Tokio. To już może być troszeczkę niebezpieczniej w tym, że są gangi, jest yakuza. To wszystko siedzi tutaj właśnie na takich małych wioskach. Ja chodząc sobie z kamerą w ręce, nagrywając do tego, przykuwam dużo uwagi, więc różnie to bywa, szczególnie jeżeli chodzi o Janki. Janki takie gangsterka, nie gangsterka, tylko dzieciaki, które nie lubią chodzić do szkoły. Dzieciaki z problemami. Mogą na mnie naskoczyć, ale powinno być ok. Bo wszystko jest spokój. I najprawdopodobniej ci ludzie sami gdzieś wyjechali poza Kawaguchiko. Oni są w Tokio, a ludzie z Tokio przyjeżdżają tutaj do Kawaguchiko. Tak to fajnie wygląda. Ale tak sądzę, że nie powinniście mieć problemu. Dziewczyny tak, jeżeli będziecie same podróżować, bo jak to wiecie, w Japonii zboczeńców nie brakuje. O, pięknie Fuji wygląda. Wybaczcie za brak tła, ale śpieszę się. O, mamy szkołę. Zakaz fotografii, ani zakaz wstępu. Idziemy do przodu. Dobra, idziemy przed siebie w prawo, a później, co mówię w prawo? W lewo. <laughs> Przed siebie, a później znowu w prawo. U, światełka się zapaliły. Patrzcie, pokażę wam Fuji. Widzicie? Tak wygląda Fuji. Ale my idziemy w tą stronę.
Więc tak wygląda wiejska japońska szkoła z dużym placem. Pamiętajcie, szkoły w Japonii mają duże place ze względu na to, że jeżeli będzie duże trzęsienie ziemi, na przykład ta góra się obsunie i ludzie stracą domy, to tutaj będą biwakować. Szkoły w Japonii są właśnie zbudowane tak, aby przyjąć jak najwięcej osób podczas jakichś kataklizmów. Więc jeżeli przyjeżdżacie do Japonii i nagle wydarzy się jakiś kataklizm, to najlepszym miejscem, aby znaleźć wodę, jedzenie, bezpieczeństwo, to jest to właśnie jakaś szkoła. I to może być uniwersytet, liceum, szkoła podstawowa czy gimnazjum. Więc takich miejsc szukajcie i tam będziecie mogli odnaleźć znajomych, rodzinę oraz pomoc. Oczywiście ludzie z hoteli, w których będziecie się zatrzymywać, pomogą wam, ale taka po prostu wiadomość dla was, ponieważ różnie to bywa. Tak jak mówiłem w innym filmiku, Japończycy oczekują na wybuch Fuji, który się może stać w przeciągu kolejnych 100 lat. Kto wie, może nigdy się nie zdarzy. Różnie to bywa. Ale jak to też się mówi w Polsce, lepiej dmuchać na zimno. Iść po prostu na tym przygotowanym. Dlatego też podczas mojej majówki nagram filmik w końcu <laughs> i pokażę wam, co jest w naszym plecaku do ewakuacji. To jest bardzo ważne, aby taki plecak mieć. Szczególnie, że zazwyczaj, jeżeli naprawdę coś się już wydarzy, ma się tylko naprawdę parę sekund, aby złapać ten plecak i wybiec z domu. Nawet się nie zakłada butów. Trzeba mieć zawsze przygotowane jakieś klapki gdzieś przy drzwiach, bo najprawdopodobniej będziecie mieć tylko czas na to, aby te klapeczki założyć i biegniecie gdzieś do szkoły, gdzieś na daleko. Tylko pamiętajcie, że podczas trzęsienia ziemi najlepiej zostać w budynku. Wychodzicie z budynku tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ten budynek zaczyna się dopiero zapadać. A tak jest ok. Szczególnie jeżeli Fuji wybuchnie. Zaraz wam pokażę Fuji. Jest Fuji w nocy. A więc jeżeli Fuji by wybuchło, to musicie patrzeć cały czas w stronę Fuji, gdzie odłamki, które wylatują z Fuji, będą spadać. I w ten sposób będziecie mogli ich uniknąć. Jeżeli nie będziecie widzieć, to może jakiś ułamek na was spaść, więc to jest bardzo ważne. Oczywiście słuchajcie od razu personelu ze stacji, oni będą was ewakuować, ponieważ wokół na pewno jest sporo bunkrów, gdzie ludzie mogą się pójść ewakuować albo będą uciekać w stronę tej szkoły. Ale to <laughs> zobaczymy, jak będzie. Ale nic, ja przyjechałem już do stacji, dlatego też idę do toalety. Gdzieś z tamtego przystanku autobusowego będę łapać mój autobus z powrotem do Tokio. I jak tylko wrócę do Tokio, będę nagrywać więcej odcinków. Wybaczcie za małą przerwę, ale musiałem zrobić sobie taką krótką przerwę od nagrywania. Ale niebawem pojawi się więcej odcinków na moim kanale, więc do zobaczenia na YouTube. Pa, pa!